Cześć! Dziś przed nami krótka recenzja klasycznego roweru trekkingowego, jakim jest Romet Wagant Limited z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zaczynajmy! Jak przystało na klasyczny rower trekkingowy, mamy tutaj aluminiową ramę o rekreacyjnej geometrii oraz całkiem ciekawe wyposażenie, jeśli chodzi o napęd. Mamy całkowicie shimanowski napęd oparty na grupach Shimano Tourney oraz Altus, a także siedmiobiegowy wolnobieg. dwadzieścia jeden przełożeń w zupełności wystarczy, żeby spokojnie przemieszczać się w większości utwardzonych ścieżek. Dla poprawy bezpieczeństwa i wygody użytkowania wyposażono rower w przedni amortyzator sprężynowy oraz, abyśmy sobie fajnie mogli dostosować swoją pozycję na rowerze, regulowany mostek kierownicy. Warto też wspomnieć, że rower jest kompletnie wyposażony. Mamy tutaj błotniki, bagażnik z gumami mocującymi, podpórkę oraz oświetlenie z przodu i z tyłu zasilane z dynama. Wszystkie wspomniane wcześniej komponenty dają nam sprawdzony przepis na dobry rower trekkingowy w niewygórowanej cenie. A jeśli chcecie znać konkretną specyfikację tego roweru, zajrzyjcie na naszą stronę rowerzysta kropka p l. Do zobaczenia następnym razem.